Dzień dobry, jestem Marcin Kon-TEC, jestem założycielem, właścicielem i prezesem firmy Kon-TEC. Od 2016 roku zajmujemy się budową, projektowaniem i produkcją magazynów energii, od tych małych, takich, które służą do zasilania kamperów czy jachtów, po duże, wielkoskalowe magazyny przemysłowe. Od 2018 roku projektujemy swój system BMS, który w tej chwili jest w pełni funkcjonalny. Wykorzystujemy go przy tych właśnie projektach przemysłowych. Chcemy wdrożyć go do Big Utility, czyli tych takich dużych komercyjnych projektów związanych z magazynowaniem, sprzedażą, zakupem energii. Dzięki temu, że projektowaliśmy swój własny system BMS, mamy wiedzę nie tylko w jaki sposób konfigurować taki BMS, ale w jaki sposób działa cały system. Mamy też swój system EMS. Mamy inżynierów, którzy to zaprojektowali, więc wszelkie integracje są dla nas dosyć proste. Mamy kolegów, którzy zajmują się, projektantów, którzy zajmują się hardwarem, programistów, a także informatyków, którzy mogą wykonać update czy jakieś naprawy serwisowe na miejscu, ale także mamy w swojej ekipie takie osoby jak hydraulików, którzy mogą utrzymywać w pełni funkcjonalnie system chłodzenia cieczą, na przykład przy magazynie kontenerowym. Także jesteśmy w stanie zabezpieczyć każdy możliwy aspekt działania dużego magazynu energii.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Szubart. Jestem głównym programistą firmy Kon-TEC. Poprzednio zajmowałem się maszynami oraz automatyką procesową. Stworzyłem oprogramowanie układowe naszego BMS, aplikację serwisową, EMS oraz SCADA. Poza tym zajmuję się integracją systemów oraz komunikacją między ich komponentami. Moim głównym celem jest dostarczenie najbardziej niezawodnych rozwiązań dla naszych klientów.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Lisowski i jestem dyrektorem operacyjnym w firmie Kon-TEC. W firmie jestem odpowiedzialny przede wszystkim za realizację zadań dotyczących organizacji oraz działalności operacyjnej. Przez 2 lata byłem kierownikiem projektu dotyczącego BMS-a opracowywanego przez Kon-TEC. W firmie odpowiadam również za kontakt z klientami z całego świata. Biorąc pod uwagę moje doświadczenie zawodowe, 10 lat temu uzyskałem tytuł doktora automatyki i robotyki na Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Od ponad 10 lat jestem zaangażowany również w rynek odnawialnych źródeł energii. Zajmowałem się zagadnieniami efektywności energetycznej, audytów energetycznych, magazynów energii oraz odnawialnych źródeł energii w wersji eksperymentalnej. Jestem również rzecznikiem patentowym i pomagam w firmie również w zakresie ochrony własności intelektualnej.
Mam na imię Paweł, pracuję jako inżynier elektronik w firmie Kon-TEC i jestem również technikiem serwisowym. Od ukończenia studiów technicznych związanych z energetyką oraz elektrotechniką pracuję ciągle z technologiami litowymi baterii, akumulatorów oraz dużych systemów magazynowania energii. Moje doświadczenie z technologiami litowymi trwa już od 9 lat, poczynając od pojedynczych ogniw, kończąc na większych jednostkach systemów magazynowania energii. Jestem kierownikiem serwisu oraz nadzoruję wszelkie prace z technologiami litowymi.
Jestem Daniel. Jestem serwisantem magazynów energii w Konteku od 3 lat. Zacząłem pracę przy bateriach 12V, a teraz pracuję przy rozwiązaniach wysokonapięciowych oraz przy aktualizacji ich oprogramowania.
Dzień dobry, jestem Łukasz Rabczak. Jestem pracownikiem firmy Kon-TEC od niemal samego początku. Jestem odpowiedzialny za wkładanie magazynów energii, montaż i serwis takich magazynów. Mam bogate doświadczenie w instalacjach hydraulicznych, gdyż kiedyś pracowałem w tym zawodzie.
Podczas tych wielu lat udało nam się stworzyć, uważam, najlepszy team, najlepszych specjalistów w dziedzinie magazynowania energii, dzięki czemu jesteśmy w stanie zapewnić serwis i utrzymanie ruchu takiego no, praktycznie każdego magazynu energii o dowolnej wielkości w dowolnym zastosowaniu.